Witajcie moi widzowie. Dzisiaj wykonamy pewien eksperyment e, na moim cieście, które wykonałem. W sumie jest bardzo proste, składa się z ułożonych e, na blasze petit beurre'ów. Następnie wziąłem po prostu cztery galaretki, e, pociąłem w kosteczkę, dodałem do tego jogurt grecki. E, według przepisu trzeba było dodać śmietanę, kremówkę, ale ponieważ nie miałem takowej, to po prostu dodałem zwykły jogurt truskawkowy, e, czterysta gram. E, dodałem do tego e, szklankę mleka w proszku, no i wyszło całkiem ok. Ale tak sobie pomyślałem, że można by coś dodać, na przykład polewę czekoladową. No ale tutaj trzeba by ją rozpuszczać w gorącej wodzie, tą wodę by trzeba podgrzać na gazie na przykład, a wiadomo, że gaz drogi. A ponieważ mam do wstawienia wydruk trzy D, no to najlepiej byłoby wykorzystać do tego drukarkę trzy D, skoro i tak muszę podgrzać stół, więc sprawdźmy, czy to zadziała. Ok, więc drukarka jest już włączona, więc ustawię sobie temperaturę stołu. Powiedzmy, tam było napisane, że sześćdziesiąt stopni, więc niech będzie sześćdziesiąt stopni. I teraz sprawdzimy na kamerze termowizyjnej, jak rozgrzewa się stół. Widać, że rogi się zaczynają robić ciepłe. Środek jeszcze trochę zimny. Poczekamy kilka minut i wrócimy do Was. Jak widać, stół już się prawie rozgrzał. Tutaj widzimy, są jeszcze pewne fluktuacje termiczne. W prawym tutaj rogu już mamy prawie sześćdziesiąt stopni. Więc myślę, położę polewę i zobaczymy, czy się rozpuści. Minęło już pięć minut, więc trochę się zarumieniło, to przewrócę na boczek. Tutaj widzimy, ma czterdzieści cztery stopnie z tej strony. Może trochę zwiększę temperaturę, żeby przyspieszyć proces. Hmm, powiedzmy, że dam siedemdziesiąt stopni. Cóż może pójść nie tak? <laughs> I zobaczymy za kolejne pięć minut.
Po pięciu minutach polewa jest już bardzo miękka. Z tej strony ma już około pięćdziesiąt stopni. Podgrzeję jeszcze troszkę z drugiej strony, żeby była bardziej płynna. I myślę, że będzie gotowa, żeby wylać na ciasto. Ok, po kolejnych pięciu minutach polewa już jest bardzo płynna, więc idziemy ją wylać na ciasto. Ok, polewa jest gotowa, więc wylewamy na ciasto. Gdyby ktoś chciał zrobić takie samo, to w opisie filmu znajdziecie przepis. Znajdziecie także mój przepis alternatywny, na wypadek gdybyście nie mieli jednak śmietany kremówki. Myślę, że jest ok. Tak więc dziękuję za uwagę. Jak widać, eksperyment się powiódł. Być może będą jakieś kolejne.